Uwaga, uwaga! Na noc macie się rozładować i ustawić wasze zasilacze w stanie spoczynku aż do chwili wyruszenia. Wszystkie nasze działania muszą być zgodne z wolą wielkiego generatora.
Zgodne z wolą wielkiego generatora.
Wielki generator? Wyłączenie zasilania? On zwariował.
Dobrze wiesz, że nie. Wyłączenie zasilania to katastrofa. Wielki generator to ktoś w rodzaju ich kapłana. Ale nikt nie przybędzie nad ocean horyzontalny z żadną petycją.
Musimy wyruszyć za nimi. To niewiarygodne.
Tu wszystko jest niewiarygodne.
Ale żeby zdejmować własną głowę?
Kazano im rozładować się, są posłuszni. Zdołasz tam dopłynąć?
Nawet szybciej niż ty.
Znasz dobrze morze. Pływasz jak syrena.
Syrena?
Tak, syrena. To istota z mitologii ziemskiej. Słodka i zniewalająca.
My, którzy istniejemy z Twej woli i po to, by Ci służyć, stajemy na Twoje rozkazy. Gandahar stanie się tym, czym chcesz, żeby był. Codziennie ponawiamy ataki. Pokonaliśmy wielką liczbę Gandaharian, których przekazujemy Ci tak, jak nam nakazałeś. Już wkrótce cywilizacja przyjemności zniknie na zawsze. Uwaga, ferroidy! Przygotujcie się do zasilania organizmu wielkiego generatora.
Dlaczego wielki generator milczy?
Bogowie rzadko odpowiadają.
Pewnie dlatego, że nie istnieją. Te macki nas na pewno porwą. Wchłoną. Silver! Ciało, w którym mieszkasz, zna tylko ciebie. Ten, kto nim jest, jest nim samym. Mieszkaniec tego ciała jest cząstką wieczności.
Co to jest?
Ziemski poemat, który bardzo mi się podoba.
Witaj, Sylvain.
Kto lub co mnie wita?
Powinieneś wiedzieć.
To ty jesteś szefem. Bogiem metalowych zbirów, o którym śnią.
Nie jestem ani ich szefem, ani Bogiem, ale to prawda, że śnią o mnie i uważają mnie za Boga, chociaż jestem tylko...
Mordercą.
<laughs> Gdybym był tym, za kogo mnie uważasz, czy żyłbyś jeszcze? Zastanów się. Wiem, kim jesteś, skąd przybywasz, w jakim celu przybywasz, ale pozwoliłem ci się zbliżyć do mnie i znoszę nawet twoje zniewagi. Dziwne, prawda?
Jesteś więc władcą ferroidów.
One tak sądzą.
Ale mordując, robią to na twój rozkaz.
Wierzą, że to ja im rozkazuję, czasami nawet sam w to wierzę.
Ty też chcesz zagłady Gandaharian?
Czuję, że klęska feroidów nie byłaby dla mnie dobra. A mimo to wcale nie pragnę zagłady waszej cywilizacji. Może to sentymentalne.
Coś podobnego.
Tak, synu Jaspery. Jesteśmy w pewnym sensie kuzynami. Jestem metamorfem.
Kim jesteś?
Nazywam się Erel.
Imię ładne jak ty.
A tobie? Jak ci na imię? Jak ci na imię?
Znasz dobrze morze, co? Pływasz jak syrena.
Syrena?
Stworzenie słodkie, zniewalające.
Nie, Sil!
Nie rób nic złego, Erel!
Obudziłem tylko jej marzenia. Wygląda na to, że zależy jej na tobie.
Tego oczywiście mózg nie może pojąć. Ty przecież jesteś tylko mózgiem, prawda, Metamorfie?
Zdegenerowana egzystencja.
Skoro jesteś dawnym Gandaharianinem, pomóż nam zwyciężyć wrogów. Sami nie damy sobie rady z feroidami. Jeśli twierdzisz, że ich moc pochodzi od ciebie, osiągniesz to łatwo.
Łatwo. Łatwo. Tak ci się tylko wydaje. Muszę najpierw zrozumieć, wykryć istotę związku między nimi i mną.
Związku, który powoduje, że ich przegrana będzie dla ciebie klęską.
Muszę to przemyśleć.
Niczego nie obiecał. Powiedział, że to przemyśli.
Dobre i to. Nie zabił nas. Pozwolił wrócić na Jasperę. Umożliwił nam to.
Zdaje się, że nasz pojazd traci energię.
Będziemy chyba lądować. Spójrz. Gandaharianie opuszczają domostwa. Pewnie chcą znaleźć schronienie na Jasperze.
Sil, ptak zwiadowca.
Ostrzega nas przed niebezpieczeństwem. Zdaje się, że ginie.
Żegnaj, metamorfie.